Bo gramy sobie dzisiaj w C S-ika, yy, taką oto giereczkę, yy, czyli to jest yy, strefa zagrożenia chyba, tak to się nazywa. Yy, no i gramy tak naprawdę. I jeżeli filmik wam się spodoba, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. Yy, no i oczywiście subika na kanale. A my sobie lądujemy już, lecimy szybko zebrać itemy. Są tutaj od razu Glocka, Glocka mamy. No bardzo fajnie. Mi się to podoba. Od razu amunicji dużo. Dobra, dobra, dobra. Musimy... To, to, co to jest? Otwierać skrzynię, aby znaleźć narzędzia i bronie. Granat odłamkowy. Co to? Hajs! Ty! Hajsik tu jest. Dobra, lecimy. Co tam jest? Tam jeszcze nie byłem. Le- lecę tam. Albo tam. Tu jest jakiś safe, coś takiego. Jakiś taki bunkier. Chyba to w sumie to nie wiem, jak to nazwać. Ale bo to jest C cztery. Nie, nie wiem szczerze, o co w nim chodzi. Ale bardzo możliwe.
Proceed to safety. The first wave of missiles are incoming.
Ale nadchodzi pierwszy atak artyleryjski, zaaktualizuj. Coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, nie wiem, o co mu chodzi, leci. Dobra, dostał takiego chedzika, że to jest hicior. Zabiłem go, jest S O to. Ale wow. O. No. <laughs> A no to pamiętajcie zawsze, karma. Jest epic karma pracy. A tu, tu się jeszcze o, mogę odrodzić. Dobra, to lecę. Może polecę z na żurawa. A na razie jeszcze żadnej broni nie mam. To w sumie słabo. Dobra, hajs. No jest Glock znowu. O! Jest, dobra. Kamizelka i hełm. O, tu mogę wejść. Oj, tu ktoś jest tam, ja muszę poczekać. To jest hajsik i jakiś granat dymny, okej, okej, nie jest źle. Paczki tu jakieś, nie wiem, o co w tym chodzi. No to do, dokończyć. Ym, jeżeli oczywiście filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, albo, jak, albo po prostu jakiś yy, fajny komentarz. Yy, no i zapraszam też także na mojego Discorda, na którym właśnie rekrutujemy do naszego